Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. W dzisiejszym wideo chcę poruszyć temat dosyć ciekawy, ponieważ zbliżamy się, w sumie już jesteśmy w okresie wakacyjnym. A co to oznacza dla nas, dla reklamodawców? Przede wszystkim po pierwszy punkt, że jest takie założenie, czy może jakaś wiara, przekonanie, że w wakacje nie warto robić reklam. Powiem Wam, że jest to dla mnie informacja mega wartościowa i się cieszę, że jest takie założenie przez innych reklamodawców, ponieważ jak dobrze wiecie, same reklamy na Facebooku czy Instagramie działają na zasadzie aukcji, czyli im mniej osób będzie robiło reklamy w tym okresie, tym lepiej po prostu dla mnie, ponieważ wtedy znaczy, że będę miał mniej reklamodawców, z którymi będę w tej aukcji brał udział. Oczywiście może być sytuacja, że ktoś wyjeżdża na wakacje, może jest mniej dostępny, tylko pamiętajcie, te osoby, to nie jest tak, że one są niedostępne przez 3 miesiące najbliższe, czy 2 miesiące załóżmy. Są to po prostu osoby, które wyjeżdżają może na 2 tygodnie, na 10 dni na urlop i później wracają do swojej pracy, wracają do swojego biznesu. Czyli to są tylko takie chwilowe może przerwy, ale jak najbardziej okres wakacyjny, według mnie jest to okres, gdzie warto robić te reklamy. Ja zdecydowanie idę wręcz w drugą stronę, czyli jeżeli osoby mówią, że czegoś nie warto robić, to ja akurat testuję reklamę, swoje hipotezy w tym czasie i też mam zaplanowaną już kampanię sprzedażową swojego produktu cyfrowego w wakacje. Chcę zobaczyć, jak to zadziała, jak grupa docelowa będzie reagowała w trakcie wakacji, ponieważ uważam, że akurat jeżeli chodzi o reklamy, to w każdym momencie możesz robić po prostu takie kampanie. Bardziej chodzi o to, żeby skupić się może kiedy to okienko powinno się zaczynać, kiedy to okienko sprzedażowe powinno się kończyć. No bo faktycznie jeżeli mamy jakieś duże wydarzenia, czy to może piłka nożna, gdzie bardzo dużo osób może oglądać w tym czasie mecz, to nie ma sensu robić webinar otwierający i sprzedawać swój produkt, bo po prostu tutaj faktycznie duża część osób może być nieobecna w tej chwili. Ona może mieć inny priorytet, na przykład obejrzenie takiego meczu. Dlatego jeżeli chodzi o same wakacje, to nie patrzyłbym w skali 2 miesięcy, że teraz przez cały lipiec, sierpień nie będzie twojej grupy docelowej, bo to jest nieprawda, ale bardziej bym patrzył i to już w skali roku, nawet wakacje tutaj nie mają za bardzo znaczenia, czy nie ma jakichś wydarzeń, które mogą spowodować, że dane osoby na przykład nie przyjdą na otwarcie albo na zamknięcie Twojego produktu, tak, Twojego okienka sprzedażowego. Też pamiętajcie o tym, żeby nie słuchać tego, co mówi większość osób, tak, że wszyscy mówią, że w wakacje nie ma sensu robić reklam. Możliwe jest po prostu, że w tym czasie trochę wzrośnie ten koszt pozyskania na przykład kontaktu czy sprzedaży, ale dalej warto jednak robić reklamy, żeby ciągle to konto reklamowe się uczyło, żeby pixel Facebooka dostawał kolejne dane. Możesz po prostu obniżyć wtedy budżet reklamowy, który przeznaczasz na swoje reklamy, ale dalej jednak sobie testuj. Testuj grupy docelowe, testuj grafiki, testuj wideo, różne kreacje reklamowe. Jest to też fajny okres, żeby testować sobie różne hasła, które typowo mogą być nawet związane z wakacjami, bo pamiętajcie, że jeżeli ktoś jest na wakacjach, to możecie też dać hasło reklamowe czy w tekście reklamowym, które nawiązuje do tego, że jest w danej chwili na wakacjach, ale przecież o biznes musi zadbać. I wtedy osoby też mają czas, żeby sobie posiedzieć na Facebooku, bo widząc jak, nawet zobaczcie, jak pojedziecie sobie do hotelu czy gdziekolwiek, to zobaczycie, że na stole ten telefon jednak leży. Niby ludzie są na wakacjach, ale niestety jest taki nawyk, żeby ten telefon złapać, żeby zobaczyć, co się dzieje na tym Facebooku, żeby otworzyć tego maila. Dlatego zdecydowanie polecam, warto robić reklamy w okresie wakacyjnym, tylko po prostu zaplanujcie sobie odpowiednią strategię na ten okres. A pamiętajcie, że wakacje to też szansa, ponieważ niektóre branże, niektóre produkty cyfrowe, one jak najbardziej nawet w wakacje będą lepsze niż na przykład w innych częściach roku. Dlatego wracamy do punktu, do którego zawsze mówię, że od którego trzeba wyjść, czyli poznanie Twojej grupy docelowej. Jeśli Twoja grupa docelowa jest w wakacje otwarta na produkty cyfrowe, no to jak najbardziej robisz reklamy. Jeżeli nie jest, to pomyśl, w jaki sposób możesz przetestować pewne swoje hipotezy, w jaki sposób możesz przetestować jakiś swój pomysł. No bo po prostu wakacje to jest fajny okres, jak każdy tak naprawdę miesiąc w ciągu roku, żeby pewne hipotezy sprawdzać i poznawać Twoją grupę docelową. W tym wideo to wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłem Cię do tego, żebyś dalej jednak robił te reklamy w wakacje. Podziel się komentarzem, jakimś zapytaniem, jeżeli masz zapytanie na temat tego, co powiedziałem, chcesz rozszerzyć może ten temat też, to po prostu podziel się takim komentarzem poniżej pod tym wideo. A teraz subskrybuj kanał, daj lajka i słyszymy się w kolejnym wideo na kanale. Cześć!